Cześć, z tej strony Aria. Kolejny dzień, kolejny koncert. W Stanach nie ma takich widoków za oknem. Za to ze Stanów mam taką fajną, oryginalną bieliznę. Zaraz ją założę. Haha, kto też myślał, że to coś innego niż skarpetki. <laughs> Czasami tak sobie myślę, że mi w ogóle chce się to wszystko na siebie nakładać. Ale szczerze, będąc w trasie, potrzebuję takiej chwili na pielęgnację. A może tak naprawdę to nie jest żadna pielęgnacja, tylko ubrałam się tak, żeby nie zostawiać żadnych śladów i odcisków palców. Nie no, zobaczcie, jaka teraz będę piękna, jak się popsikałam, jak się zaraz pomijam. Buzia czysta, no to teraz powiększamy usta. Tak, moi drodzy, powiększyłam usta. Musicie się teraz przyzwyczaić do nowej mnie. A tak by the way, to zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę. To znaczy nie taką fajną, bo przypomina mi o jednym ze smutnych momentów w moim życiu, czyli odejściu z Waksów. No dobra, jak widzicie, zrezygnowałam z powiększanych ust. Teraz wybieram takie mniejsze i też są fajne. Moi znajomi często pytają mnie: Aria, czemu nakładasz tyle różu? Guys, wy po prostu nie jesteście gotowi na ten look. No dobra, cute Aria zmieniła się w Arię Rockstar. No i taka gotowa lecę na miasto.
Tu się trochę wywaliłam na tej kostce, tak mi się śmiesznie nagrało.
Oj, teraz sobie pojem w tej pięknej